Witam Was bardzo serdecznie z tej strony mini z portalu ptfo.pl, a dziś przygotowałem dla Was kolejny, choć dość niezwykły odcinek z cyklu Strzelnica. Omówimy sobie jedną z broni lub też jeden z gadżetów dostępnych w grze Battlefield 4 albo Battlefield Hardline, ale zanim przejdziemy do rzeczy, zwyczajowo kilka słów o zasadach. Otóż o temacie kolejnych odcinków decydujecie właśnie Wy. Zostawiacie swoje propozycje w komentarzach pod tym najbardziej aktualnym, a ja po kilku dniach sprawdzam, który z nich dostał najwięcej polubień i to właśnie broń lub też gadżet z tego komentarza staje się bohaterem odcinka kolejnego. Przypominam, że aby komentarz był ważny, należy najpierw podać nazwę gry, czyli Battlefield 4 albo Battlefield Hardline, a potem nazwę broni lub gadżetu. Tak więc zaglądamy sobie pod odcinek z zeszłego tygodnia, a tam wygrywa jeden z gadżetów, mina przeciwpancerna. Zapewne część z Was myślała, że lekko mnie stroluje, głosując właśnie na taką propozycję, ale ja jak zwykle podszedłem do sprawy bardzo rzetelnie. No i zaczniemy sobie od statystyk. Niestety nie znalazłem żadnych oficjalnych statystyk, ani na Simfiku nic na ten temat nie było, tak więc sam zabrałem się do zabawy, w sumie nie sam, tylko pomógł mi w tym kumpel Paweł i sprawdzaliśmy sobie na pustym serwerze, jaki właśnie damage będzie zadawać mina kolejnym pojazdom, czy też tym latającym, czy pływającym. No i wygląda to w ten sposób, że w przypadku tych opancerzonych, czyli czołgu, lawety, pelotki czy też łodzi szturmowej, jedna mina, bez względu na to, jak na nią najedziemy, tyłem, przodem, bokiem, jeżeli tylko ją zdetonujemy, zabierze nam 50% energii. W przypadku śmigłowców i samolotów, no musiałem to testować w dość ekwilibrystyczny sposób, ponieważ bez względu na to, jak bardzo starałem się wylądować na tej minie, nie udało mi się żadnej zdetonować, ale jeżeli zdarzyłoby się tak, że jakiś śmigłowiec lub samolot znajdzie się w polu rażenia miny i ktoś zdetonuje ją na przykład strzałem z Magnuma lub też granatem, no to niszczy wszystko jedna mina poza śmigłem transportowym. Śmigłowiec transportowy dostaje 65% obrażeń od wybuchu jednej miny przeciwpancernej. W przypadku wszystkich mniejszych pojazdów, czyli kładów, skuterów, jeepów, wystarczy jedna mina, aby taki pojazd zniszczyć i tak właśnie wygląda damage, jeżeli chodzi o minę przeciwpancerną. Bardzo istotne w tym momencie jest to, aby zaznaczyć, że nie jest to mina zbliżeniowa. Ona nie działa w taki sposób jak M2 Slam, czyli musimy na nią najechać. To można przetestować sobie w ten sposób, że czołg może wziąć między gąsienicę nawet minę, czyli jeżeli będziemy bardzo dokładnie nad nią przejeżdżać, co zresztą zobaczyliście na początku materiału, no to wtedy ta mina nie zostanie zdetonowana. To też będzie miało duże znaczenie przy tym, jak będziemy je rozkładać, ale o tym powiemy sobie nieco więcej później. Tak więc bogaci w całą tą wiedzę odnośnie tego, jak wygląda damage min przeciwpancernych, zastanówmy się, jak najlepiej ich używać. I jeżeli postanowimy sobie wybiec jako właśnie taki technik przeciwpancerny, bo tylko technik ma dostęp do tego gadżetu na pole bitwy, powinniśmy przede wszystkim dobrać odpowiednie ulepszenie polowe. Otóż dzięki ulepszeniu polowemu przeciwpancernemu już na pierwszym levelu mamy 6 zamiast 3 min, a to jest bardzo istotne, raz ze względu na to, że mamy ich dwa razy więcej, a po drugie ze względu na ten damage. Tak jak wspomniałem przed chwilą, te ciężej opancerzone pojazdy potrzebują dwóch min, żeby je zniszczyć, więc gdy mamy ich 6, możemy stworzyć 3 pary, czyli zaminować 3 miejsca, przez które nie będzie mógł przejechać żaden czołg, laweta ani pelota. I właśnie w taki sposób, moim zdaniem, najefektywniej można z tych min korzystać, czyli rozkładając je parami. Oczywiście, jeżeli gralibyśmy jakąś klanówkę, no to można by się było pokusić o rozkładanie min pojedynczo w bardzo newralgicznych punktach oraz na tych trasach, które chcielibyśmy po prostu blokować, bo wtedy czołg czy też jakiś pojazd przemieszczając się po nich być może nie uległby zniszczeniu, ale zapomniałem jeszcze dodać, że to trafienie miną, najechanie na minę powoduje nie tylko 50% uszkodzeń, ale także unieruchomienie pojazdu i uszkodzenie krytyczne, także przez kilka sekund ten pojazd w ogóle się nie może poruszać i bardzo łatwo go jest wtedy dobić. Ale do takiej casualowej gry raczej właśnie parami te miny bym rozkładał i staramy się wybierać albo zacienione miejsca, albo niejednorodne ogólnie, czyli nawet jeżeli będzie to jakiś środek drogi, to postarajmy się znaleźć takie miejsce, gdzie będzie padał cień jakiegoś drzewa, albo na przykład będą jakieś śmieci leżeć, albo będzie jakiś mały lej po wybuchu, z tym, że niezbyt głęboki, ponieważ jeżeli wrzucimy do głębokiego leja nasze miny, to jest duża szansa, że pojazdy będą swobodnie sobie przejeżdżać przez ten lej i nic im się nie stanie. Za chwilkę zobaczycie taki fragment, w którym właśnie zacząłem się na czołg, podłożyłem miny, on przejechał przez te miny, potem cofnął się, ponieważ mnie zobaczył, zabił mnie i potem na kilkami jeszcze widać, jak czołg jeszcze raz przez te miny przejeżdża i ich nie detonuje, także trzeba uważać. Jeżeli chcemy kłaść miny w lejach, no to najlepiej robić to na krawędzi i od tej krawędzi, od której spodziewamy się wroga, wtedy trudniej będzie mu je zauważyć i trudniej będzie mu je oznaczyć. Dobrym pomysłem jest też rozkładanie min za takimi pojazdami, które zostały zniszczone, czyli za tymi wrakami. Często jest tak, że szczególnie w pobliżu bazy przeciwnika on szybko chcąc dostać się na pole bitwy, po prostu będzie przejeżdżał przez ten wrak, ponieważ wie, że on zaraz zniknie i nie będzie się spodziewał, nie będzie nawet mógł zobaczyć, że za tym wrakiem jakaś mina stoi.
I jest też taka taktyka, która ma swoje plusy i minusy. Kładzenie min na miny przeciwnika. Ja, jeżeli już to robię, to kładę tylko jedną minę centralnie gdzieś między tymi minami przeciwnika, ponieważ jedna mina nasza zdetonuje miny przeciwnika i bez względu na to, jaki będzie to pojazd, ulegnie on zniszczeniu, ale należy pamiętać o tym, że to oczywiście może zadziałać w drugą stronę i ta nasza mina może pomóc w zniszczeniu naszego pojazdu, także trzeba robić to rozważnie. Ostatnia sprawa, jeżeli chodzi o rozkładanie min, to rozkładanie min w wodzie. I tak prawdę mówiąc, ma to niewiele sensu, ponieważ tak jak mówiłem, to nie jest mina zbliżeniowa, więc jeżeli woda będzie za głęboka, a tak naprawdę będzie miała głębokość powiedzmy większą niż do kolan, to łódka spokojnie przepływa nad tą miną i jej nie zdetonuje, więc te miny musimy kłaść bardzo blisko brzegu i liczyć na to, że albo łódka będzie chciała wpłynąć na brzeg, albo będzie bardzo blisko tego brzegu przepływać. Mi udało się, co prawda, dokonać jednego takiego zniszczenia. To był chyba skuter, który przejeżdżał dość blisko brzegu pod jednym z mostów, ale moi drodzy, jeżeli chcemy minować te miejsca, w których przepływałyby łodzie, to oczywiście lepiej do tego będą nadawać się slamy. I to, moi drodzy, byłoby chyba na tyle, jeżeli chodzi o używanie min. Nie jest to w końcu zbyt skomplikowany gadżet. Należy jednak wspomnieć jeszcze o dwóch rzeczach. Po pierwsze, problem ze spotowaniem. Troszkę lepiej spotuje się miny przeciwpancerne niż slamy, ale często zdarza się, i to zresztą było widać też na początku materiału, kiedy Paweł rozkładał mi miny, a ja nie mogłem ich zobaczyć i nawet kiedy on mi mówił, gdzie ona leży i ja centralnie próbowałem tą minę spotować, to nie zawsze się to udawało, więc grając właśnie w pojazdach musimy na to szczególnie uważać. Oczywiście po ostatnim patchu poprawiono znacznie termo i noktowizję, tak więc lepiej ona wykrywa miny, ale nawet taką minę, którą dobrze widzimy, nie zawsze uda się zaznaczyć. Także jeżeli zobaczycie jakieś miny przeciwnika, a jesteście piechotą, gracie piechotą, to oczywiście niszczcie je, albo przynajmniej je oznaczajcie, żeby któryś z pojazdów z waszej drużyny właśnie na nie nie najechał. Ostatnia sprawa to jest coś, o czym nie wszyscy wiedzą, albo nawet duża część graczy nie wie. Otóż miny można niszczyć za pomocą MAWA. Ale o tym troszkę więcej powiem i troszkę więcej zobaczycie na ten temat w następnym odcinku z cyklu Koszary, który już dla Was przygotowuję. No a dzisiejsza strzelnica powoli dobiega końca. Jak zwykle proszę Was, abyście dołączyli do dyskusji, abyście zostawili swoje propozycje na odcinek kolejny. Jeżeli ten Wam się spodobał, nie zapomnijcie lajkować, subskrybować, dodać portal do ulubionych, a ja tymczasem odmeldowuję się i jak zwykle życzę Wam miłego weekendu z tej strony Miniu z ptfo.pl.